Teraz nauczymy się wykonywać krzywe oraz łuki. Tworzymy nową warstwę. Wybieramy narzędzie pióro. Wybieramy sobie kolor, na przykład fioletowy. Wciskamy poza teren roboczy. Raz, teraz, drugi raz i trzymamy lewy przycisk myszy. A możemy wykonywać takie łuki na lewo, na prawo. Ja wybieram w tą stronę, do góry. Łuk wygięty w dół. Raz, znów poza teren roboczy. Tam taka nierówna fala. A sobie tutaj wypełnić tą część. Należy zaznaczyć, aż dojdziemy tutaj do tego kwadracika otwartego. W momencie mamy zaznaczenie. Wybieramy na przykład efekt cienia, FX cień. Znaczy nam się zaznacza tutaj cień. Tworzymy nową warstwę. Wybieramy na przykład troszeczkę jaśniejszy kolor fioletu. Wybieramy pióro. Idziemy. Tak. Zaznaczamy. A. Teraz zaznaczamy FX i cień. Tam taka fala. Teraz możemy napisać po ścieżce. Czy wybieramy pióro. Tworzymy najpierw nową warstwę. Ścieżka, tutaj u góry narzędzie jest pióro, ścieżka. Wybieramy sobie kolor. Chcemy pisać. Klikamy OK. I zaznaczamy tą ścieżkę. Następnie wybieramy narzędzie tekst. Wejdziemy na tą ścieżkę. Żeby zacząć pisać. Tam. Mamy możliwość przesunięcia tego tekstu. Wciskamy na narzędzie przesuń. W momencie go Sobie ustawiamy tam, gdzie nam pasuje. W moim przypadku tutaj. OK. Teraz pokażę drugi sposób tworzenia krzywych. Bierzemy sobie narzędzie prostokąt. Tutaj warstwa kształtu. Tworzymy nową warstwę. Damy kolor. No, taki fiolet. Tworzymy prostokąt. Naciskamy prawym przyciskiem myszy. Wybieramy przekształcenie swobodne ścieżki. Następnie naciskamy przechodzenie między trybem przekształceń i powstają takie prostokąt z kropkami w tym miejscu. Możemy złapać za taką daną kropkę i wygiąć prostokąt, różne kształty. I ponownie możemy wybrać pisanie po ścieżce. Najpierw nadajemy kształt. Tutaj zatwierdź przekształcenie. Tworzymy nową warstwę. Wybieramy kolor pisania, czyli na przykład czarny. Naciskamy OK. Tworzymy ścieżkę, czyli wybieramy pióro, ścieżka. Wybieramy tekst i piszemy sobie. Możemy przesunąć tak jak nam pasuje. No, niech będzie tak. I na tym kończę tą lekcję.